Nie ruszać się!
Nie ruszać się!
Jak ty się do igle odzywasz w ogóle? Nie, co ja robię? Czemu jestem taki słaby?
Puh.
Aaaa!
Nie idziesz na studniówkę przez turniej Fortnite?
Idziemy w rzędach! Ja już grałem w tę grę!
Ja walce odwaliłem!
Co ja zobaczyłem, kurwa?
Partnerem kanału jest ENEBA. Jeśli szukasz najlepszych gier DLC kart podarunkowych czy subskrypcji na eneba.com, znajdziesz ponad 20 tysięcy cyfrowych produktów w doskonałych cenach. Niezależnie na jakiej grasz platformie, mamy coś dla każdego. Już teraz skorzystaj z kodu PLDEAL i zyskaj 10% rabatu na karty PSN. Wejdź z linku w opisie i ciesz się swoimi zakupami.
No tak myślałem, że zginę, ale chciałem zobaczyć, co się stanie. Ale już wiem, żeby tego nie robić. Nie, debil to jesteś ty. Ja jestem mądry. Bo zobaczyłem, co się stanie.
Ej, krak!
Spokojnie.
Kraka mu dałem.
Cześć.
Ja walce odwaliłem! Nie, weźcie mnie.
A co, ja żyję. O, od tyłu, od zona.
A.
Zamknijcie mi drzwi. A! Drzwi, drzwi, drzwi zamknijcie mi! Bo nie mogę się skupić. Zamknijcie mi tu drzwi. Prawie zginąłem przez was.
<laughs> Znaleźliśmy chyba counterplaya, chłopaki. <laughs> Ej, mogę, obstawiam wszystkie pieniądze obstawiam, że Predage zrobi dwa fragi z katany.
Porco Dio! Cazzo, ma perché non va lo spazio?
Dobrze, nie mam siana. Pierdolenie.
Go up? We can go low ground maybe.
Yeah. Za ile ten Rashford? No jakby się pozbyli chyba Ansu Fatiego, to niemożliwe, żeby był droższy. Przecież ten Ansu Fati to tam kurwa ładnie sobie w tej barce zarabia. Rzuć to, proszę. Ja pierdolę. Co ja zobaczyłem, kurwa?
I thought you have splash.
I told I have only one and I used it.
Nie, to już krzaka chyba. No ja walę, no. Jak ja mam się skupić? Dobra, spokojnie, jestem full uspokojony, no. Oh, tu jakieś sztućce latają, no. Dobra. Full spokój, full muzyczka i wszystko.
Nie ruszać się!
Morda!
Ja walę, no wiedziałem, no. Weźcie ciało moje, nad tobą, Karpincio, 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 Karpincio.
Dej, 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 dej.
Zero ma, zero ma, zero ma, zero ma.
Res, res, res. Igla. Dobrze, rezujcie teraz. Karpincio plecy tylko zabuduj zaraz może. Karpincio plecy, buduj, buduj, Karpincio, że...
Uje debilu.
Ja walę, no. Jak ty się do igla odzywasz w ogóle? No i dobrze się waliłeś.
Ale no. Mi ty śmiesz, no nic złego nie robię, no próbuję cię podnieść cały czas.
A, ja mam ten. Ja mam.
Kurwa, jesteś ziemnięty?
No wiesz, tam. No dobra, no musiałem zaryzykować. No nie wiem, nie, w sumie nie mogłem. No nie wiem, co miałem zrobić. No to było głupie, no. Nie wiem w sumie, no. Nie, to było głupie. Dar wody miałem, czemu nie mam coacha na kanale? Dobra, zwalniam wszystkich coachów zaraz, no. Nie wiem, siedzę sam na kanale coachowanie. Dzieci moderatorzy, kiedy zrobią tą rekrutację w końcu? Nie, dobra, nie, kto jest na moderacji w tym momencie? No nie wiem, no siedzę sam, zapomniałem o darze wody, no. Ja walę, no. Ja miałem dar wody. Ja walę, 175 HP bym miał przecież. Ja dar wody miałem. Nie, dobra, nie chce mi się, no nie da się, no.
Ale szaman trochę wygląda, jakby ćpał, co nie? Jakby mi ktoś powiedział, że szaman jest ćpunem, to bym powiedział, a no spoko, wygląda.
Ale gruba noga, ja pierdolę.
Zamknij pizdę, kurwa.
No bo jestem brunetem, no to logiczne, że widać.
Powiem wam na dupie pokazać, jakie są. O chłopie, tam jest ekstra klasa.
Wydaje mi się, że jakąś zdjętą pick-upkę.
Zobacz, to moich znajomy grał zero builda, jak jakiś ziomek grał zero builda, to go usuwam ze znajomych, przysięgam. No i wypierdalasz, kurwa, sudak. Skończyło się, kurwa.
A go 3 grał.
Czuję się, jakbym, kurwa, 200 kilo zrzucił z listy znajomych właśnie jakoś tak, kurwa, lżej się. Lżej się, kurwa, z tą listą znajomych wydaje. O. Ej, dlaczego jesteś kurewką? I dlaczego się boisz? Patrz, widzisz, ty się boisz. Pierdol się, kurwa, nobie.
Pronto?
No niente, 0 ma 0.
Scappa, scappa.
Polacy 2 na 1, uwaga, bo Predaga może się zirytować.
Dietro.
Imagine. Polacy 2-0, chłopaki na konteście.
Nice, kurna, winek. Winek. Tak to ma właśnie kurna wyglądać. Normalna kurna gra, nikt mnie kurna nie grifuje.
Yeah! To nie jest możliwe! To nie jest możliwe!
Dziękuję bardzo, muzyko uspokajająca mózg, naprawa DNA, regeneracja komórek nerwów, leczenie całego ciała.
Dobrze, dobrze.
Czekam, faktura, <laughs> faktura VAT!
42, 42, 47.
Faktura VAT!
Dobra.
Faktura VAT!
Uważajcie, tu lewa.
Po prawej, ej, kończę, chodź, chodź, chodź!
Czekaj, czekaj!
Chill, chill,
Dobra, nie. Ta, nie skolapsowałem, nie skolapsował się. Ja zginąłem. Podłączył się w ostatniej sekundzie. 13 ponad tylko. Nie, co ja robię? Czemu jestem taki słaby? Co ja wyprawiam? Nie, no przecież ja nie wiem. Ja potrzebuję jakiegoś psychologa już, a nie coacha mentalnego. Nie, no 8%, nie, no ja nie wytrzymam. Ja nie wytrzymam. Nie wiem, czy ryzykować, czy nie. Ja mu jeszcze heada walnąłem, nie? Ja mu jeszcze heada, on mnie tylko w ciało, no to nieźle. Ty co mnie nawaliłeś Travisa, ja se najarany grama, tu mnie podjeżdża na poceniec jakiś. Napisał tam Mefedron Enjoyer 2.
Wysoko.
Ej, ja się nie nadaję do tej gry chyba po prostu. To co ja widzę, ja się nie nadaję.
Aj, Kazama, ale to player mnie zabił.
Dobra, aj, tam mam to wszystko gdzieś.
Nie no, każdy z katany, chłopie.
Zamknij mordę.
Chyba wyjebane, rotate, rotate, rotate.
Glut.
Co jest? A, dostałem
Małysz, Małysz. Ja pierdolę.
O kurna mać, o kurna mać, Swizzy. O kurna mać. Ale jaja.
Teraz zabił Swizziego jak coś.
Swizzy'ego zabiłem. Tak mu nakopałem.
Chodź tu. No chodź, że tu, no. Dobra, mam cię, no nie wytrzymałbym, jakby mi znowu uciekł, no.
Oj.
Jak oceniasz temperaturę w Barcelonie?
Nie wiem, jaka jest temperatura w Barcelonie? Temperatura Barcelona. 8 stopni. Minus 7. A znowu toksyczni widzowie Realu Madryt. No dobra, kurwy jebane. Dostaliście 5 bramek na dziurę. Dwa mecze pod rząd, nie ma was kurwa, jak się mierzymy ze sobą. W Lidze Mistrzów to wy we wtorek albo w środę modlicie się kurwa, żeby utrzymać się w top 22 i grać baraże. Także utkajcie pizdy, kurwy madryckie. Dziękuję bardzo. Aga.
He's got AR now as well.
You got a pump. He has a pump.
He has a green pump.
O.
He's gonna res. They're two knocks here.
Nice!
Nice.
Ja. O! Co jest? Oby ci Akira nie zepsuł FNCS-ów. Ja serio liczę na fair walkę. Liczę na fair walkę z Veno i z tymi innymi najlepszymi ekipami, bo jak on będzie miał contest albo ty.
My już wygraliśmy w tym sezonie więcej niż Akira przez całą swoją karierę wygrał ogólnie, więc pozdro.
Pozdro dla Akiry w takim razie.
Nie wiem, po co on gra w ogóle.
Postaram się jak najszybciej być u ciebie. Uważaj, Kuba, wy.
Ej, ej, bo się odpierdala syf jakiś Ej, co się odkurwia? Ej, co się odkurwia? Którędy?
Unite, Czyton.
Przez którą ściankę?
tak.
Oni mi wchodzą
On jest ślepy, on jest ślepy, on jest ślepy.
Jeden. Jeszcze jeden punkt. Jest 334! Jeśli nikt nie zakręcił jakiejś pojebanej gierki, to Firen wygrywa jednym punktem Solo Cash Cup! Wit ma 338.
Wiesz, że mam studniówkę w środę o 19, a wiesz co jest w środę o 19?
Nie idziesz na studniówkę przez turniej Fortnite?
Oczywiście, że tak.
Ej, a wiesz, że studniówkę ma się raz w życiu?
O, jeszcze raz to usłyszałbym to od kogoś na żywo, to bym mu sieknął.
Ej, studniówkę ma się raz, studniówkę ma się raz w życiu.
To fajnie, ale ja nie piję alkoholu, wiesz o tym, a ja już jedną studniówkę miałem, jak coś.
Ale na studniówce się idzie bawić, a nie pić alkohol.
Ale już jedną studniówkę miałem.
Wiesz, że ty tych ludzi już nigdy w życiu nie zobaczysz w większości?
No i z większością nie gadam.
Ej, ty rozumiesz? Ty chcesz być tym nerdzikiem, który będzie wolał w gierki grać w domu, niż iść na studniówkę? Ja jeszcze rozumiem, jakbyś miał się kłamać, ale co jak ty się nie kłaniasz?
Tak. Znaczy ja pójdę, no ja pójdę, tylko jakby po.
Ale jak pójdziesz po? Jak skończysz turniej po 22:30,
No.
ominie cię większość zabawy.
No właśnie ominiemy Polonez i ominiemy część oficjalna.
No, śpię coś.
Mhm. Gdzie jest? Uważaj. Czekaj, czekaj, detonuję go. Full box? Jednak nie full box. No co on robi? Zostałem tu dwa, może trochę więcej.
Ej, no przysięgam, że kurwa on szybciej pompę może wyjąć ode mnie, no! Pojebane to jest! Chłopaki, Fishfall jest z Krakowa i mi właśnie na PW zwyzywał Wisłę Kraków. Ja nie wiem, czy są to jacyś fani, ale jak tak, to zajmijcie się kurwa tym tematem. No ja pierdolę, o ja pierdolę, to jest offstream, to jest GG. O ja pierdolę, jakie tu są rzeczy na tym solo szkapie. Co, on go reznął? Ty, a nie, to jest duo jednak, no. Maciak idzie grifować. O kurwa, Maciak! O kurwa, Maciak!
O, siema. Dobra. Nie wiedziałem, co zrobić. Tak sobie myślałem. Czy ja muszę się z nim bić, czy nie? Nie wiedziałem. A dobra, i tak ładnie. Ale nie wiedziałem, no kurde. Czy ja muszę schodzić low ground? Nie wiedziałem, co zrobić. I to było takie... Raz tak, raz tak, jakby myślałem sobie, kurde, może go zabiję, ale później pomyślałem, kurde, no. Ale to wejdzie ktoś mi na trzeciego, no i nie wiedziałem, co zrobić.
Ty Hames, a pytanie. Pytanie. Jakbyś mógł oblodzić dla Jacoba, to złapałbyś kurwa za sztangę, czy byś nie złapał? Szczere, szczere pytanie, wziąłbyś do pysia? Nie no, ty wierzysz w to, że oni kurwa z tych żab będą do was aż biegać?
No jak będą, no to mam wyjebane, no. I tak.
No proszę.
Co do najebania, no.
No i ja... Uuuu. Uuu. To od kiedy ty grasz w Fortnite'a?
Plus.
W jakim sezonie zacząłeś grać?
No na konsoli od drugiej, a tak to od siódmego.
Ale czekaj, co od drugiej?
Od drugiego sezonu rozdziału pierwszego.
Ty miałeś 8 lat, jak grałeś w Fortnite'a?
No.
MCK jest w tej gierce CGMK, dobra chłopaki. Ja mam swojego gołta do oglądania. Zobacz, patrz, pompa za 30. Dojebany right pick, żegnamy pana Maćka. O co chodzi z tym Steve'em? To o ciebie chodzi? Bo tego Tysona? Nie, nie wiem o co chodzi.
Co, Coś wstawił?
No Tyson wstawił Minecraft Steve'a, ale nie wiem, czy to jesteś ty.
No.
<laughs> Ale dlaczego ty?
No bo najebaliśmy właśnie.
<laughs> Ale czemu nawiązanie do ciebie, że Steve? Bo nie rozumiem. Że co, że wyglądasz jak Steve? Chuj wie o co chodzi.
On spierdala chyba. Biegnie na dół czy nie?
Kurwa, wyhamowałem! <laughs> Jeszcze jeden gdzieś
Na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
Teraz jeszcze jedna osoba, dobra, mamy full.
27.
David, chodź! David! David, chodź! David! Otwórzcie no, David!
Jedna do Kazamy!
Otwórz! Otwórz! Chodź Zamykaj!
Do dwójki, dwa! Jedna osoba, jedna osoba.
Wypadł!
Gdzie?
Wypadł!
Do dwójki jedna.
To był ostatni! Wypadł! To był ostatni! Taki był ostatni chyba! Wypuśćcie go, wypuśćcie go szybko!
Szybko, daj!
Wypadł!
Proszę! Proszę! Proszę!
Nie!
Można. Robię earnings. Dzisiaj robię earnings w postaci drifta.
Teraz 38 7. To jest porąbane.
9 sekund masz.
A, co?
No mówiłem, że będą
Są dwa teamy!
Jakiego prosa lubisz z Polski?
Ja?
No.
Co? Co ty mówisz?
What pro in Fortnite you like?
Which kretynie?
Matthew.
Oh, nice.
Kazama.
Pros, he says pros, he says pros.
Tak, Setty. Kami, Harry, yep.
Bywa.
Pix nie lubię.
Nie? Czemu?
Nie wiem. Bo on jest bocik.
No co, no nie wiem.
Mogę się podłogę postawić, bo się zniszczyła.
Dobra, to będzie pierwszy late, którego dożyjemy prawdopodobnie, widzowie. Czy w sumie wcześniej też dożyłem niby, ale mi się nie otwiera. O, white! Mam killa, mam killa, mam killa, mam killa, mam killa. Mam killa, mam killa, mam killa, mam killa. To dzięki tej muzyce.
Chcę być takim trendsetterem.
Ale kurna zmisowałem, ale lipa, kurna mać. Dobra.
No nie no, pozdro temu, w sensie, ja... Fajnie, nie? Fajnie, tylko że ja mówię, ja nigdy nie rozumiem, czemu jak Polacy są dobrzy, to oni zawsze dołączają do tych takich, dla mnie przynajmniej, takich gówno organizacji. Ta Orkadia, Ewoza, ta Łuka czy Woka, jakieś Paradise, jakieś kurwa inne chuje muje. Nie rozumiem. Dla mnie powinni w fajnych organizacjach grać. A klasa jest git? Nie wiem, co to jest A-klasa. A-klasa to jest, że druga liga? Że masz ekstra klasę i potem masz A-klasę?
Zobacz DC, posłuchałem się ciebie po pierwszej połowie.
No co wygrał tysiaczka. Nie no, to jest popierdolone, no to jest popierdolone, no. No pojebane to jest gówno. Jak już wpisywałeś, to nie wpisuj. O, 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 o! Brat kurwa robi takie rzeczy, Mając 20 punktów do kwala.
Siema.
O co tu chodzi? To cała trójka mu zleciała na łeb? Trzech gości, chłopie.
Ja walę, znowu dostałem snajperkę. Macie coś do leczenia?
Tam jest. Ja
Meda.
Rzucić ci, tato?
No.
Masz, tato.
Masz, synu.
O kurde, co to jest? No nie mogę, na tych FPS-ach to się nie da, nie da się. Nie da się.
Idziemy w rzędach! Ja już grałem w tę grę!
Ja pili.
Nie ruszać się!